Dzień dobry Państwu, z tej strony Magdalena Filip, animator w Klubie Seniora w Niemcach. Witam Państwa na naszym pierwszym wirtualnym spotkaniu sekcji haftu diamentowego. Chciałabym dzisiaj pokazać, jak od początku można rozpocząć pracę z naszym zestawem. Więc tak, kiedy Państwo otrzymają zestaw, w skład zestawu będzie wchodziło płótno. Akurat u nas pokryte jest bezbarwną folijką, także już teraz widzą Państwo ten schemat naszych małych kwadracików. Oprócz tego tutaj dostają Państwo przyrządy, czyli nasz długopisik do diamencików, tackę oraz klej, a tutaj taką ładną paczuszkę diamentów. O, tutaj otworzę, pokażę z bliska. Tutaj akurat nasze diamenciki są w takiej długiej folii i jeżeli dostaną Państwo takie diamenciki, wtedy najlepiej będzie je przesypać w woreczki strunowe lub jeżeli będą Państwo mieć takie małe pudełeczka. Ale zanim zaczniemy, trzeba przygotować nasz haft diamentowy do użytku. Tutaj, jak Państwo widzą, to jest na całości ten, ta nasza folijka, a my musimy przykleić nasze płótno do czegoś twardego. Ja akurat mam taką drewnianą podkładkę, która świetnie się sprawdza, ponieważ można ją zabrać i przenieść w inne miejsce. Ważne, aby ta podkładka była sztywna. I teraz tak, żeby ją przymocować, najlepsza będzie bezbarwna taśma. W ten sposób przymocowujemy jeden bok i w tym momencie już mamy zabezpieczone pierwszą krawędź i będziemy po prostu jak najbardziej płasko, żeby tutaj było, przyklejać następne. Ja już sobie zawczasu przygotowałam taśmy, o, żeby móc to z Państwem zrobić. O, żeby to było nam jak o, w ten sposób. O, i w tym momencie już nie będziemy, nie będzie nam się to ruszało na boki, co jak wiedzą Państwo będzie bardzo ważne przy przyklejaniu. O. O. Proszę bardzo. Ba- następną bardzo ważną rzeczą jest to, że kiedy odkleimy naszą folijkę, To tutaj będziemy mieć powierzchnię klejącą, ale ta powierzchnia troszeczkę wychodzi nam poza nasz rysunek. I jeżeli Państwo nie zabezpieczą tutaj tej klejącej się powierzchni, będą mieć Państwo takie czarne lub szare po prostu obwódkę tutaj dookoła. I tutaj najlepiej zabezpieczyć to taśmą malarską. Ona później bez problemu nam się odkleja, więc przyklejamy ją równo z naszym tutaj rogiem, o, naszą bokiem, w ten sposób. I tu już mamy zabezpieczone. Tu na ten klej już nic nam się nie przyklei i kiedy będziemy oprawiać nasze obrazki, nie będzie widać tego szarego tutaj obramowania. Tak mniej więcej to wygląda. Może troszeczkę bliżej pokażę, żeby Państwo zobaczyli. O, w ten sposób. Kiedy mamy tak zabezpieczony już tutaj ten bok, możemy zacząć pracę z naszymi koralikami. Jak widzą Państwo, tutaj mamy z boku naszą legendę. O, zbliżę. To jest to, o czym opowiadałam ostatnio, czyli to są y, nasze symbole, które występują na naszym płótnie, a obok jest numer naszego, y, naszych diamencików. I tu może pokażę na tym kolorze. O, drodzy Państwo, tu jest nawet nie trzeba używać nożyczek, ponieważ to się pięknie przerywa. O, to jest sto sześćdziesiąt osiem. I teraz szukamy sobie tutaj na naszej legendzie sto sześćdziesiąt osiem. I już wiem, że to jest taki znaczek, taki dzióbek, proszę Państwa. I teraz tak, jeżeli chcę zacząć z tym działania, muszę obciąć róg w ten sposób i wsypać do woreczka lub do pudełeczka. Czasami może nam się troszeczkę wysypać, więc proszę uważać. Kiedy mamy już to gotowe, zapamiętujemy, jaki był to znaczek i wpisujemy sobie na naklejeczce. Ja sobie później taką naklejeczkę przyklejam do mojego pudełeczka, żebym nie musiała później się zastanawiać, czy to na pewno ten kolor. O, i w tym momencie wiem, że jest to sto sześćdziesiąt osiem. Najlepiej zrobić od razu wszystkie diamenciki, żeby móc zacząć przyklejanie naszych diamentów na płótnie. Dziękuję serdecznie za obejrzenie pierwszego odcinka i zapraszam na następne.